Kwiecień to jest taki czas, gdy w naszych ogrodach i na działkach oraz łąkach zaczynają pojawiać się wszelkie chwasty i zioła. Dzisiaj o kolejnej roślinie, która jest naszym wielkim sprzymierzeńcem, a mianowicie glistnik jaskółcze ziele. Glistnik jest rośliną, której nie da się pomylić z innymi dzikimi roślinami. Jest charakterystyczna, ma pierzaste, klapowane liście, żółte kwiaty, pomarańczowy sok, który wycieka z przeciętej łodygi. Traktujemy go jako chwast, ale uwierzcie, że to zioło jest bardzo mocne, nie warto tej mocy lekceważyć. Glistnik w fitoterapii i zielarstwie od wieków był stosowany na dolegliwości skórne, na dolegliwości trawienne, a nawet do oczyszczania organizmu. Współczesna fitoterapia również się nim interesuje, toczą się badania naukowe, które potwierdzają wiele z jego tradycyjnych zastosowań. Po pierwsze, glistnik zawiera alkaloidy o działaniu przeciwwirusowym i przeciwbakteryjnym. Te alkaloidy to są między innymi chelidonina, berberyna czy sanguinaryna. Mają one właściwości przeciwustrojowe, przeciwdrobnoustrojowe i badania pokazują, że ekstrakty z glistnika potrafią zahamować rozwój gronkowca złocistego, paciorkowców, a nawet niektórych wirusów takich jak brodawczak ludzki, czyli H P V. Naj, najpowszechniej chyba stosuje się glistnik na kurzajki i brodawki. To jest najpopularniejsze zastosowanie ludowe glistnika, z jakim się spotykam. Sok ze świeżego glistnika nanoszony bezpośrednio na kurzajkę czy brodawkę, czy nawet włókniaka może przyczynić się do ich zaniku. Działa drażniąco na zmienioną tkankę i mobilizuje skórę do regeneracji. Kolejnym zastosowaniem glistnika to napary i nalewki, które wspierają wątrobę i drogi żółciowe. Dawniej stosowano właśnie glistnik przy problemach trawiennych, przy bólach wątroby czy przy kamicy żółciowej. Dzięki działaniu rozkurczowemu i żółciopędnemu wspomaga funkcję wątroby. Badania wykazują, że te alkaloidy z glistnika mają wpływ na poprawę przepływu żółci i zmniejszenie stanów zapalnych w obrębie przewodów żółciowych. Tylko uwaga, te substancje są toksyczne. Wewnętrznie glistnik może być stosowany tylko pod kontrolą specjalisty, więc naprawdę zachowajcie proszę umiar i stosujcie to zgodnie z wiedzą, bo choć glistnik może przynosić ulgę w dolegliwościach układu trawiennego, trzeba go stosować ostrożnie i zgodnie z zaleceniami doświadczonego fitoterapeuty.
Odwary, napary, nalewki i mikstury na bazie glistnika bywają stosowane również przy skurczach jelit, przy niestrawności, przy wzdęciach, zaparciach i bólach wątroby. Jedną z takich form jest, są enzymy Bołotowa tak zwane. W medycynie ludowej Europy Wschodniej, zwłaszcza w tradycji rosyjskiej, popularne jest przygotowywanie tak zwanych enzymów według przepisu doktora Bołotowa. Enzym z glistnika to jest taki rodzaj naturalnego fermentu, który wspiera mikrobiom jelitowy, wspomaga trawienie i oczyszczanie organizmu oraz regenerację komórek. Przygotowanie takiego enzymu Bołotowa jest stosunkowo proste. Potrzebujemy duży słoik wygotowany, dwa i pół do trzech litrów przegotowanej wody, która ma temperaturę pokojową, do tego szklanka cukru lub szklanka miodu i łyżka prawdziwej takiej wiejskiej niepasteryzowanej śmietany i do tego szklanka świeżego lub suszonego ziela glistnika. Do tego dużego słoja dodajemy cukier i łyżkę śmietany, dodajemy wodę, mieszamy do rozpuszczenia. Następnie dodajemy rozdrobnione ziele glistnika w woreczku z, właśnie z uprzednio ugotowa-, wygotowanej gazy. Do tego zawiniątka <clears throat> należy włożyć obciążenie, tak aby po włożeniu do słoika opadło na dno i przykryć słoik gazą złożoną w dwie, trzy warstwy, żeby tam żadne muszki nie naleciały. Nakładamy gumkę, odstawiamy w ciepłe, ciemne miejsce na około dwa do trzech tygodni i w międzyczasie zaglądamy do słoika, żeby zbierać tworzący się jasny kożuch na powierzchni. I teraz do obciążenia nie nadają się żadne metalowe przedmioty, to może być wygotowany kamień, szkło, porcelana, cokolwiek, co nie wchodzi w reakcję z tymi kwasami. Po trzech tygodniach fermentacja jest zakończona, zakwas Bołotowa jest gotowy. Powierzchnia tego, co nam się wytworzy, powinna być czysta, bez kożucha. No i dobrze sfermentowany napój ma taki jasno-żółty kolor, taki owocowy zapach. Smak jest dosyć kwaśny, przyjemny, z lekką nutą goryczki, przypomina bardzo musujący sok grejpfrutowy albo niektórzy mówią fantę. Więc do słoika odlejam, odlewamy, ze słoika odlewamy litr tego enzymu do picia, wstawiamy do lodówki, a resztę uzupełniamy litrem wody z jedną trzecią szklanki cukru jako pożywkę dla bakterii, więc po trzech, czterech dniach ten kwas ponownie sfermentuje i można tą czynność powtarzać nawet trzykrotnie.
Pleśń oznacza, że nie przebiegła fermentacja prawidłowo i trzeba to wyrzucić. Za prawidłowy proces fermentacji odpowiada właśnie dodatek tej śmietany, która musi zawierać żywe kultury bakterii, więc te produkty ze sklepów po prostu się nie nadają. Musicie znaleźć taką śmietanę gdzieś od gospodarza. Terapia tym enzymem Bołotowa składa się z dwóch etapów. Pierwszy, przez pierwsze czternaście dni pijemy od łyżeczki do nawet stu mililitrów trzy razy dziennie. No i można stosować też drugi etap przypominający w późniejszym czasie. Ale najważniejsze, co powinniście wiedzieć, to po co my to robimy, po co pić taki ferment z glistnika. Przede wszystkim w tym napoju pozostają najsilniejsze pałeczki kwasu mlekowego, a te enzymy glistnika ułatwiają wydalanie z organizmu metali ciężkich. Jest to rzeczywiście bardzo odtruwające ziele. Kwas Bołotowa oczyszcza przewód pokarmowy, oczyszcza drogi moczowe, oczyszcza układ oddechowy. Pod wpływem kuracji tymi enzymami Bołotowa następuje szybsza wymiana komórek, czyli w miejsce starych powstają nowe, zdrowe komórki. Organizm się generalnie odmładza i regeneruje. Poprawia się praca układu pokarmowego, odbudowuje się flora bakteryjna. Zmiany widać po lepszym stanie skóry, po większej odporności, po tym, że ustępują Wam różne stany przewlekłe zapalne, ustępuje kaszel czy katar. No, poprawia się po prostu stan zdrowia i poprawia się samopoczucie. No i słuchajcie, mi się od razu nasuwa pytanie, czy Waszym zdaniem osoby po usunięciu pęcherzyka żółciowego, czyli po cholecystektomii, mogą pić takie enzymy? I tutaj odkryłam, że sytuacja jest dość złożona, bo teoretycznie tak, ale właśnie trzeba zachować olbrzymią ostrożność. Dlaczego? Dlatego, że co prawda enzymy wspierają trawienie i równoważą mikroflorę, co właśnie może być po tej cholecystektomii zaburzone, jednak ferment z glistnika, z uwagi na to, że pobudza wydzielanie żółci z wątroby, poprawia jej odpływ przez przewody żółciowe, ale może być zbyt gwałtowny, bo właśnie te alkaloidy mogą drażniąco działać na wątrobę i na układ żółciowy. I ponieważ po usunięciu woreczka żółciowego żółć spływa bezpośrednio do jelita cienkiego, a jej przepływ może być nieregularny, to nadmierne takie pobudzanie żółci może wywoływać biegunki, nudności czy nawet ból.
Natomiast ja, dlaczego warto jednak mimo wszystko? Po konsultacji z fitoterapeutą, zwłaszcza jak się ma objawy typu wzdęcia czy tam bóle brzucha, należy zacząć od bardzo małych dawek, czyli na przykład jedną łyżeczkę dziennie i się obserwować. E, jakie jeszcze mamy zastosowanie glistnika? No można zrobić nalewkę alkoholową, która była, bywa stosowana przy nerwobólach, przy bezsenności czy na przykład bólach miesiączkowych. Stosuje się ją w mikrodawkach, po kilka kropelek roz-, rozcieńczonych w szklance wody. Najczęściej proporcje tej nalewki alkoholowej to jest jedna część glistnika i pięć części alkoholu. Stosuje się także odwary z glistnika. Odwary, czyli gotowanie na małym ogniu. Glistnika można stosować właśnie w takiej postaci jako płukankę do jamy ustnej, zwłaszcza jeśli dolegają Wam takie rzeczy jak afty, jak stany zapalne właśnie w jamie ustnej. No i powiem Wam ciekawą historię, że glistnik właśnie w postaci odwaru jako kąpiel przy grzybicy stóp może przynieść naprawdę bardzo dużą ulgę. No i właśnie po raz kolejny podkreślam, że picie naparów z glistnika może prowadzić do dosyć ostrych skutków ubocznych. Może to być nawet ostre zapalenie wątroby, mogą to być nudności, wymioty, bóle brzucha, biegunka, czy senność i zawroty głowy. Pamiętajcie, że to nie jest od takiej małej ilości, jednak nie udało mi się znaleźć żadnej informacji na temat tego, jaka dawka jest potencjalnie niebezpieczna. Przeszukałam wszelkie zasoby internetu i naprawdę nie trafiłam na informację, jaka jest minimalna, czy jaka jest maksymalna dawka glistnika, która dawka jest hepatotoksyczna, dlatego że wszystko zależy od tego, w jakiej formie jest ten preparat, czy to jest napar, nalewka, czy ekstrakt, jak długo stosujemy, jak dużo stosujemy i jaka jest indywidualna wrażliwość organizmu. Więc tutaj naprawdę to jest jedna niewiadoma. Na pewno osoby z uszkodzoną wcześniej wątrobą bardziej narażone są na nieprzyjemne skutki. Natomiast dawki, które są uważane za stosunkowo bezpieczne, to jest właśnie na przykład napar z jednego grama glistnika na szklankę, więc to uważa się, że to jest bezpieczne. Jeśli pijemy maksymalnie jeden raz dziennie, nie dłużej przez siedem dni.
Co jeszcze? Ja myślę, że w ogóle w przypadku takich informacji trzeba naprawdę zachować dużą ostrożność, chociaż jak zwrócicie uwagę na oferty sklepów, aptek, zielarni czy sklepów internetowych, to mamy mnóstwo produktów na bazie glistnika. Są to i maści, i płyny do stosowania zewnętrznego, i suplementy diety w kapsułkach, w tabletkach, w syropach, w nalewkach, w kąpielach, kroplach ziołowych. Są gotowe suszone zioła do zaparzania, zarówno samego glistnika, jak i w mieszankach ziołowych. Robi się maści i oleje z glistnika, ale to akurat do stosowania raczej zewnętrznego. Natomiast do użytku wewnętrznego tych preparatów jest naprawdę bardzo dużo. I są one przebadane i sprawdzone, więc tutaj mówię, zachowujemy ostrożność, ale też jakby no nie, nie jest konieczne unikanie tego zioła w ogóle. Nawet w homeopatii stosuje się taki preparat na bazie glistnika, który podaje się w schorzeniach wątroby, właśnie przy żółtaczce, w bólu głowy pochodzenia wątrobowego i tak dalej. No i zwróćcie uwagę też na zasoby, jakie są w internecie, jeśli chodzi o badania doktora Różańskiego. To jest rzeczywiście dla mnie wyznacznik tej wiedzy. <clears throat> Alkaloidy zawarte w glistniku według doktora Różańskiego wykazują działanie żółciopędne i żółciotwórcze, wspomagają pracę wątroby i dróg żółciowych, mają również działanie rozkurczowe, łagodzą bóle brzucha, łagodzą kolki, mają działanie przeciwwirusowe, czyli możemy liczyć na pomoc glistnika w terapiach infekcji wirusowych. No i co ciekawe, mają też właściwości uspokajające, które działają podobnie jak kodeina. Jeśli chodzi o zastosowanie terapeutyczne według doktora Różańskiego, przy chorobach wątroby i dróg żółciowych glistnik jest skuteczny, jeśli chodzi o leczenie zastojów żółci, kamicy żółciowej oraz kolki żółciowej. Jeśli chodzi o dolegliwości przewodu pokarmowego, glistnik stosowany w leczeniu wrzodów żołądka, hemoroidów czy w terapii wspomagającej leczenie nowotworów. No i układ oddechowy, czyli w połączeniu z innymi ziołami glistnik może łagodzić kaszel i objawy zapalenia krtani oraz zapalenia gardła. Jeśli chodzi o formy polecane stosowania przez doktora Różańskiego, to albo maceraty, czyli przygotowane świeże rośliny moczone w dwudziestu częściach wody lub płynu Ringera i stosuje się do dwudziestu pięciu mililitrów kilka razy dziennie. Można zrobić według doktora nalewkę ze świeżego surowca, można wykorzystywać w połączeniu z innymi ziołami, takimi jak dymnica, siwiec, tymianek, cząber, macierzanka, płesznik, ślaz, prawoślaz, żywokost, kurkuma, rzepik, mniszek, kocanka, szanta, karczoch, ostropest, dziurawiec i lebiodka.
To tyle, jeśli chodzi o zastosowanie w medycynie naturalnej. Natomiast chciałabym Wam również dużo powiedzieć na temat stosowania glistnika w ogrodach, bo to też to jest dla nas bezpieczniejsze, ale też bardzo, bardzo korzystne, dlatego że glistnik jest naturalnym odstraszaczem szkodników. Odstrasza świetnie mszyce, ślimaki, niektóre larwy owadów. Warto przygotować z niego gnojówkę lub wywar i opryskiwać narażone rośliny. Jest to silny i jednocześnie naturalny środek. Jest to również roślina wskaźnikowa. Jeżeli glistnik pojawia się u Was w dużej ilości w ogrodzie czy na działce, jest to znak, że Wasza gleba jest bogata w azot, ale może mieć zaburzone mikrobiomy, czyli bakterie. Obecność glistnika w takich ogrodach wskazuje też na to, że gleba jest żyzna, ale ma odczyn zasadowy, czyli tak jak u mnie, ja mam mnóstwo glistnika w moim ogrodzie i rzeczywiście za każdym razem, jak badam glebę mojego ogrodu, wychodzi mi odczyn od normalnego do zasadowego. Jeśli chodzi o zastosowanie glistnika, to przy, w ogrodach, gdzie macie w grządkach młode roślinki posadzone, takie młode siewki, glistnik może być jako ściółka stosowany właśnie w takich miejscach, bo nie tylko daje cień i chroni glebę przed wysychaniem, ale także wzmacnia rośliny, które obok rosną. Glistnik stosowany w gnojówce to jest preparat, który rzeczywiście wykorzystujemy w ekologicznej uprawie roślin jako środek ochrony roślin przed szkodnikami i chorobami grzybowymi i właśnie jako nawóz, który rośliny wzmacnia. Jak przygotować gnojówkę z glistnika? No to jest bardzo proste, bo około kilograma świeżego glistnika, całą roślinę, czyli stosujecie i łodygi, i liście, i kwiaty, można z korzeniami, można bez korzeni, jak Wam akurat wyjdzie. Rozdrabniacie tą roślinę i zalewacie około dziesięcioma litrami wody. Mieszacie kijem czy patykiem, przykrywacie tak, żeby troszkę powietrza tam dochodziło i codziennie przez następne dwa tygodnie mieszacie ten, ten roztwór. I następnie, jeśli zauważycie, że przestanie się ten, ta gnojówka pienić, nabierze ciemnej barwy, no i takiego specyficznego zapachu, bo wiecie, słowo gnojówka nie wzięło się od perfum, to wtedy znaczy, że macie ten gotowy preparat już do zastosowania. No i teraz, żeby opryskać rośliny przeciw chorobom grzybowym i przeciw szkodnikom, rozcieńczamy tą gnojówkę w konewce dziesięciolitrowej, dajemy na dziesięć litrów wody jeden litr gnojówki. Stosujemy ten oprysk co siedem do dziesięciu dni, najlepiej w pochmurne dni albo wcześnie rano lub późno wieczorem. I genialnie to działa na pomidory, na ziemniaki, na kapustę, ogórki, na wszystkie drzewka owocowe. Tam, gdzie są mszyce, przędziorki, gąsienice, czy mączniak, czy rdza, tam, czy choroby grzybowe, tam zastosujcie ten właśnie oprysk z glistnika. Możecie też takim roztworem podlewać rośliny, żeby je wzmocnić. I tutaj rozcieńczanie jest troszeczkę inne, bo jeden litr gnojówki rozcieńczacie w dwudziestu litrach wody i wtedy raz na dwa trzy tygodnie podlewacie swoje rośliny, które wymagają wzmocnienia. Jakich efektów się spodziewać po takim działaniu? No przede wszystkim odstraszacie szkodniki, szczególnie mszyce i gąsienice. Ograniczacie rozwój takich chorób jak mączniak, rdza czy, czy inne grzybobój, grzyb, grzybowe choroby. No i wzmacniacie odporność swoich roślin, poprawiacie kondycję liści i pędów. Niektóre substancje obecne w, w glistniku, taki, takie na przykład jak chelidonina, one hamują rozwój niektórych chwastów i patogenów. Także jedyne, co mogę jeszcze tutaj doradzić, żeby nie stosować takich oprysków w czasie silnego słońca, bo można poparzyć liście. Tak samo na bardzo młode roślinki, młode siewki, ponieważ ta gnojówka może być dla nich zbyt silna. No i po miesiącu od stworzenia takiego roztworu on powoli traci swoją skuteczność. Także trzeba się, że tak powiem, sprężać w stosowaniu tego roztworu. Jak widzicie, glistnik to nie jest tylko chwaścior, ale jest to lecznicza roślina z potwierdzonym działaniem. Wymaga szacunku, bo tak jak wiele roślin trujących może i pomóc, i zaszkodzić. W ogrodzie jest ogromnym naszym sprzymierzeńcem w walce ze szkodnikami, także zachęcam Was, żebyście spojrzeli na glistnika takim bardziej łagodnym okiem, bo być może następnym razem nie wyrwiecie go od razu, tylko właśnie zaprosicie do współpracy. W opisie tego filmu pokażę Wam, z jakich materiałów i publikacji korzystałam, tworząc ten materiał, bo rzeczywiście sprawdziłam bardzo wiele różnych źródeł i takich, i jeśli chodzi o skład chemiczny glistnika, o jego działanie, także dużo bibliografii. Zachęcam Was też ponownie do zajrzenia na mój blog, gdzie też wszystko, co tutaj słyszycie, opisałam i podałam też szczegółowe właśnie zastosowanie tego glistnika zarówno wewnętrznie, doustnie, jak i w postaci właśnie gnojówek do ogrodu. Zachęcam Was bardzo do otwarcia się na tego glistnika i no i cóż, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do następnego razu.